Siemanko, z tej strony Popster, Satino, Songo i Miley.
Cześć.
Siemano.
Siema.
Dzisiaj jesteśmy uwięzieni w supermarkecie.
To jest jakaś tawerna bardziej. Albo bar.
Pa, kurde.
No, tak, ale koło jakiegoś supermarketu to jest.
Tak jest.
Patrz. Dobra.
Tam są bandaże i leki jak coś.
Gdzie?
Ja bym proponował najpierw, patrzcie, bo tutaj musimy przynieść tą apteczkę, nie? A tam widziałem, apteczka jest koło tego.
Ej, strzały tu leżą. Ja mogę ich podnosić.
Kurczę. Otwórzcie mi drzwi.
Tak możesz.
No bo... O kurde, chyba fuck, ja idę po tą apteczkę. Asekurujcie coś, nie?
Spoko. To bierze. Tu jest.
Ja wezmę, tylko asekurujcie.
Idę za tobą. Jak coś, to będę strzelał. Spoko, bierz.
Dobra, ja wezmę jakąś torbę.
Tu idź tędy po prawej, tu idź tędy po prawej.
Ej, ja torbę jakąś wezmę, dobra?
Bierz.
To nie ta mapa.
Wow.
Otwórzcie drzwi.
Zapraszam. A ta torba to niepotrzebnie ją brałeś. Ona służy do wbijania punktów, jak tracimy je.
Chyba. Na tej mapce chodzi o to głównie, żeby przynosić skrzyneczki właśnie takie, które mogą leczyć. Leczą 200 HP.
Może tędy wyjdziemy?
Ej, zamykamy.
No.
Ej, walcie w to. Satino, masz coś białą broń?
Ja nie mam nic właśnie, ja mam same tutaj pięści. Nawet nie wiem, ile w ogóle mam HP. Ile mam HP?
Pięściami też możesz.
Ile mam HP? Ej, ile mam HP?
Ej, to jest kłódka, tego się nie da. Trzeba stopić. Ty masz zielone, wszyscy mają.
Dobra. Nie otwierajmy tego, jeśli nikt nie potrzebuje, bo...
No nie otwierajmy, same sobie otworzyły.
Ale nie chodzi o drzwi. Chodzi o tą skrzynkę, tą wiesz, z apteczką tą jakby.
A. Songo, co ty?
Co?
Co ty, Songo? <laughs> Jeden nabój.
Ja strzału już nie mam, pospadały mi.
Te drzwi stąd przypominają mi drzwi z tego, z serialu The Walking Dead, nie?
Ja mam, chodź no.
Naprawdę, bez kitu.
Don't open. Miecz w środku.
Jak wyrzucić?
Kliknij. Szybko!
Klikam. Nic.
Nie, lewym albo prawym. Nie to! <laughs>
Nie mogę!
No i
Co wy robicie?
To daj mi łuk, daj mi łuk.
To poczekaj.
Nie możemy stąd wyjść, panowie?
Musisz naciągać.
No, aha, stąd.
No bo chłopaki, ja tu się rozejrzę. Czy tu coś mamy?
O, uderzył mnie. O, idzie, spada ten. Rzeczy. Come on.
No bo ja tu się tutaj troszeczkę rozejrzę. Może będzie coś ciekawego do wzięcia. Ej, chłopaki, to są trzy bandaże. Chce ktoś?
Ja chcę maczetę, please.
Tu masz... Tutaj są trzy bandaże w tym markecie. Paliwo mamy. Siekierka.
Jak ja mam to podnieść?
Ja chyba wszystko wziąłem, czego potrzebuję.
Nożyczki. Nożyczki, kurde. Nożyki. O! Songo, chcesz tą? Już wiem, czekajcie, chuj.
Nie wyrzucajcie tego tu może, albo nie wiem.
Chłopaki, idę wam otworzyć bramkę. Chłopaki,
Szybko, bo będą się pojawiać zaraz.
Ej, czemu ja nic nie mogę podnieść? Peter, Peter, weź podnieś mi jakąś broń albo pio, bo ja nie mogę wziąć jej.
Jezu, ile idzie ich?
Ej, chodźcie tutaj, patrzcie, chodźcie, otworzę bramę. Znaczy bramę, te drzwi.
Które?
No tutaj, o, patrzcie, no.
Tamte? A wzięliście wszystko?
No nie, właśnie.
Ja nie mogłem podnieść.
No to nie masz może miejsca. Ja wziąłem dwa pistolety, jakieś amunicje.
Miałem miejsce i nic nie mogłem podnieść.
A ja to co? Co to za gościu?
Co wy robicie?
Kurde,
Nie, drzwi.
Przestań.
nie da się, ja pierniczę.
A drzwi zamknijcie.
Kłódkę musicie przepalić, ej.
Macie tą, czy nie macie?
No właśnie nie ma.
Czekajcie, idę się jeszcze rozejrzeć.
Tam nie ma. Chyba że na miasto polecimy.
Ej, czemu ja nie mogłem broni, kurwa?
Oni tu idą.
Co? Wiem, że idą. O kurde, ale mnie wystraszył. Ładny strzelasz.
Kurde, nie ma miejsca, no. Ej, chce ktoś strzały?
Ej. Jesteśmy bezpieczni wręcz. Uwaga. A ten koleś jakiś tu jest.
Kurde, tu bym jakąś broń se wziął chętnie, nic nie ma, no. Tu macie w tym markecie bandaże i leki, jak ktoś chce z was.
Man, move. To block shots.
Ej, ma ktoś białe naboje?
Ja chyba mam.
Ja mam, ja mam, ja mam.
Też mam.
To weź, wyrzuć je, ja wezmę.
Rzucam tu. Co to jest? Tu się dogadać?
Da się gadać. Też. Kurczę, ta mapka jest troszkę dziwna. Mało broni. Ej! Tutaj jest ten, tu są kolejne miejsca.
Nie da się zamknąć.
Ej, chłopaki, dawajcie, asekurujcie mnie i... Ej, słyszycie?
No.
Asekurujcie mnie.
Ej, daj mi piłę.
Ja idę po drugą tą, ja idę po drugą skrzynkę.
Serio? Teraz?
Jak odpalić piłę?
Prawym i potem lewym możesz ciąć.
Tu jest miejsce na te skrzynki.
No właśnie idę, właśnie powiem, ale muszę mieć asekurację od kogoś, nie? Bo...
Ej, Miley, paliwo masz.
Ej, chłopaki, asekurujcie, wiecie, nie?
No idź lewą stroną. Ej, uważaj, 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 masz żółte HP.
Ja?
Nie. Pio.
Dobra.
Miley, no.
Weźcie, weźcie ich.
Czekaj. Zmienię na shotguna. Dobra, gotów?
No.
To lecimy.
Samochód wybuchnie?
Nie, chyba nie.
Tak, przeładować muszę. Ej, żeby nikt nie zginął. Mam.
Dobra, nice, good, good job.
Dobra, wracamy to.
Maje, cofaj, cofaj, Maje, cofaj.
Wracaj. Ej, wracajcie.
Ej, Miley, już masz te pomarańczowo.
Idź się ulecz. Na skrzynce będziesz mógł się uleczyć, jaką postawi. Ty, my ci powiemy ci do ilu.
Wiem, wiem, wiem. Wiem.
Miley, tu masz paliwo. Do tej, do kosy swojej.
Czekaj już.
Pomóc? Przenieść? Wiesz. Ej, Miley.
Dobra. Możecie, tutaj macie, o, tu macie leki jeszcze, patrzcie, e.
Chodź się ulecz, szybko. Powiem ci kiedy. W sumie już.
A ja ile mam HP w ogóle?
Też, wszyscy mają zielone.
O, to dobrze. Tu macie bandaż, chcę. Tu macie bandaż, tu macie leki.
Ja odpalam piłę i idę kosić.
<clears throat>
Pamiętaj, żeby ci tej paliwa starczyło.
To wziąłem se.
Ty, ej, a tam nie ma tego? Tam nie ma tej? No. Żeby tam coś otworzyć tą tą?
Jej, Miley. To nie Freddy.
Patrzcie, jak ich koszą.
Pięknie.
A, tam Miley pokosił wszystko.
Stary.
Znowu idzie ten. Amunicja. Przepalarka.
Ej, gdzie mamy dawać te torby?
To wezmę kolty, dobra? Dobra, ktoś tu już skitrał.
Ej, ja też coś chcę. Ty, dobra, o, nice. Mogę łuk, czy nie mam łuku już? Ej.
Mieć miejsce.
Co?
Musi mieć miejsce.
Ej, do czego jest gaśnica? Czy co to jest?
Jest, no.
Nie wiem, pewnie do gaszenia płomieni.
Dobra, a mogę wziąć tu mogę wziąć amunicję, dobra. Czekaj, mogę wziąć ammo do tego? Do...
Ej! Zombie się zaraz pojawią.
Dobra. Gdzie mam dawać torby?
Oh, fuck. Help, help. No nie dajcie się zeżreć, please.
Jakie mam HP?
Paweł ma pomarańczowe. Chcę się uleczyć.
Ja powiem tak o, Darylem to ja niestety nie jestem.
Chodźmy do tego, do budynku może.
Już, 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 sądzę. A ja?
Już.
Dobra. Ale to będą sobie wchodzić pojedynczo, więc...
Kurde, powiem tak o, ten łuk jest niby fajny, ale...
Łuk jest dobry, trzeba... Ten strzela dobrze, Miley. Trzeba ze spawarką przejść do drugiego sklepu.
Ja strzelałem z łuku.
A patrz, muszę celować jak tymi kreskami.
Songo, lecisz ze mną?
Co?
Lecisz ze mną do tamtego sklepu?
Chwila.
A ten, do czego, co to jest?
No spawarka, chodź.
Czekaj.
O, lecimy tam, dawać. Wszyscy. Tylko zamknijcie drzwi za sobą.
No spróbuj przepalić, powinno działać.
Dawajcie.
Nie da rady.
<clears throat> Czekajcie, ja tu powiem miłe słowa.
Nie. Szkoda.
Ludu. Ludu.
Giniemy. <laughs>
Chłopaki, zawsze was lubiałem i w ogóle, ale wiecie tam, no.
To do zombie mów.
Dobra.
Weźcie komuś tego palnika, bo normalnie on się bawi tym jak.
Pana to.
Dzień dobry.
Nie otworzą drzwi. O kurde. Złapał mnie przez drzwi. Przez drzwi strzelajcie.
O kurwa, nie wiedziałem, że mnie złapie.
No mówiłem ci, że mnie złapał.
Jakie ja mam HP?
Green.
No, nie, pomarańczowe ma.
Nie, green ma.
Pomarańczowe.
To, a gdzie on jest? A, aha, dobra.
A teraz?
Taki jasny zieleń już.
Tak, już masz git.
Dobra, już git. A dobra, nie, to ja się patrzyłem na tego gościa, ja myślałem, że tutaj tylko w czterech jesteśmy.
No też właśnie się rozglądałem.
Macie strzały, czy nie?
Nie. Ostatni magazynek. 7 naboi. Raz. Trzy.
Kto ma spawarkę?
Przeszczelę skłódkę, czekać.
Dobra, poszło.
Kto ma spawarkę?
Nie wiem.
Dobra, dawajcie, idziemy tutaj, nie?
Ach, fajnie się zabija te zombie.
Czy jak to...
O, kolejna, ej, kolejna ta.
Kurde, a jest tutaj ammo w ogóle do tego? Do snajper... No, nie snajperki, do kuszy? Ammo.
O, uwaga. Ej, ktoś mnie blokuje. No.
Zombie!
Kurde. To czemu nie strzelacie? Ja zginął.
Padłem, aj.
No jak mogliście tak pozwolić na to?
Wiej, wiej, Popek, wiej, wiej!
Zamykaj, zamykaj, zamykaj! Nie!
A ja?
I tam siedzą. <laughs>
Który to może otwierać drzwi?
Już? Mam zielone?
Nie.
Nie.
Nie. Ja ci powiem kiedy. Dawaj, dawaj, dawaj.
Już, git.
Dobra.
Dobra, kto ma spawarkę?
Kurde.
Kto ma spawarkę?
Idą, idą do was.
Jak macie shotguna, to starajcie się tak strzelać, żeby jeden był za drugim.
Nice. Udało się.
Wtedy jak w łeb traficie, to dwóch siada. O właśnie. O tak jak ten koleś.
Co go co tak trafić nie możesz?
Nie wiem, kurwa, z tej broni nie mogę trafić.
Uwaga.
Chłopaki, cieszę się, że was powitałem u nas w barze, ale wyjdźcie stąd. A ci to sobie teraz się bawią magazynkami, no.
No nie?
A co mam, kurde?
My tu walczymy z tym Satinem, nie.
Ktoś się wpakował mi pod ten. Koleś padł. No świetnie. Kto padł? Chyba ten typek.
Jest Satino, Songo i Popek.
No.
Czy widocznie ten typek padł. No.
Najlepsi.
3 rundy z nami przeżył.
By przeżył, gdyby się nie wepchał pod zombie. Ja amunicję bym zostawił.
Ja ci dupę ratuję, a ten.
Mi?
Mało zombie wam zostało.
Kto?
No mówię właśnie, że amunicję się przyda.
Ale ja z białej broni nie umiem, zaraz mnie zombie gryzie.
Właśnie musisz się poduczyć. Bo broń ma tu zasięg, nie? Dobra, co jest? Nie mogę go trafić.
No właśnie musisz się poduczyć.
Co robicie?
Wow.
<laughs>
Bijemy zombie.
Nagrywacie?
Jesteś na wizji.
Ej, to sorry. Ej, Songo, mógłbym cię prosić na górę na chwilę?
Przerzuć go. Peter, ulecz się.
Kogo?
Peter!
Buddy was moved out of your channel.
Lecz się, bo masz... Znowu supli idzie.
Już?
Nie wiem, bo ja na zewnątrz. A mam, idzie amunicja.
Dzięki chłopaki, dzięki, dzięki.
A ja się odrodzę?
O chłopaki, nice!
Nie wiem.
O ja, ale gitara.
Tak?
Ale daj, nie ma strzał do tego, nie? No kurde. A, co tu jeszcze mogę wziąć sobie? To jest mi niepotrzebne.
Songo żudie.
Kurde no. Oba snajperka.
Ej, są tu pilsy?
No są.
To weź mi, kurde, dobra, wezmę.
Dobra, czekaj, ja tu gdybym kurde
Buddy was moved to your channel.
Nie.
Dobra, jestem w tym.
Czekać!
Uciekać!
Uwaga, muszę sobie coś wziąć. Czekajcie, idę.
77 zombie.
Dobra, jestem, przywróciliście się?
Dobra.
Jo, ulecz się. Ej, może pójdziemy do tamtego?
Macie za karę, zamknę wam drzwi.
O! Oberwałem. No kurde. Oj, Peter, Peter.
Co ja? Ja tu byłem, ja pierwszy w ten wbiegałem.
Kurwa!
Ty żeś za mną ten.
Kurwa mać. Ej, zobacz, mam zielone?
Ja... Tak, ciągnijcie wszystkie zombie. Dobrze, dobrze.
Gdzie wy idziecie?
My w sklepie.
Dużym? Widzę.
No.
Dawaj.
Tam go chodzisz tu.
Uleć.
Ej, ma ktoś białą amunicję?
Ja wrzuciłem tam, w tamtym.
Ja mam.
Ja pierdolę, gdzie wy pobiegliście?
Czemu nie mogę biegać? Jakie mam HP, Peter? Tutaj jestem. Tu.
Green, green.
Tu z tyłu jestem. Jakie HP?
No mówię green.
A.
Miley, weź się ulecz.
No, masz pomarańczowy, powinien się uleczyć, Miley. Ojej, ile ich tam jest.
To powiedzcie mi kiedy.
Idź mu powiedz. Kto otworzył te drugie drzwi?
Jeszcze, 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 jeszcze.
Już?
Ej, chłopaki, pomocy!
Jeszcze. Jeszcze. Troszeczkę. Kto mnie zabił? Tak.
Zabił?
Ty, ktoś mnie zabił.
Ten gościu.
Ty, gościu mnie zabił.
Nie mógł cię zabić.
Zabił mnie gościu.
Jakim cudem?
No zabił mnie normalnie.
Nie da się.
No po czym mnie zabił?
Może ten w zombie się zamieniałeś?
Nie, brałem leki przecież.
A takie obrażenia otrzymałeś?
No i stałem i nagle padłem.
A.
Przecież nawet ten widział, nawet widział Miley.
To na...
No serio nie gościu go zabił.
Ej, dobra, ja padam, kurwa, nikt nie przyszedł.
No przecież my tutaj walczymy.
No to po co żeś tutaj, po co żeś tam sam biegł?
Jak ja nie wiedziałem, kurwa, chyba mnie baja przerzucił, nie.
Ojej, ile ich tam jest. Pis granat.
Polatamy troszeczkę, popatrzymy co i jak. Całą naszą całą
Ten gościu.
Co z nim?
Zabija.
mapkę. Sporo tych zombie.
Uwaga.
No?
Co? Bardzo dużo tych zombie.
Jak on to zrobił? Włączyłeś Friendly Fire'a?
Nie wiem. No ty tworzyłeś serwer.
Ale ja nie włączyłem tego. Zobaczymy, czy można strzelać do swoich.
Ej, Popek, ty nie żyjesz, jo?
No mnie gościu zabił.
A moja postać lata tutaj sobie i żyje, haha.
Nic mu nie robię.
Nie wiem, o co chodzi. Mnie go zabił. Stałem obie i nagle mnie zabił. Satinu.
Ma ktoś broń jakąś?
Miley. No tylko wy żyjecie. Tylko wy żyjecie, Satino i Miley, tak?
Nie.
No nie, a jeszcze ten gościu tam.
Nie da się strzelać w boju.
Nie, no on mi zabił mnie, chłopie, ty. Zostałem...
Stary, nie widziałem i go palnął.
To nie wiem, ja się zaraz w zombie zamienię. Zaraz jeszcze nie, ale...
O, widzisz? Zabił cię, gościu, widziałeś?
Jak?
No zabił cię gościu, normalnie, widziałem nawet.
No ale jak? Może zarażonych można bić?
Nie wiem.
Uuu, Pio, już nie żyjesz.
Ej, zabiłeś tego typa! Nie. Daj mu się uderzyć.
Widzisz?
Nic. Nic ci nie zrobił. Czyli zarażonych chyba można bić.
Może musi... To lip.
Narażonych można zabijać chyba.
Widzisz? O, widzisz, zabił go.
Poczekaj, jak wstanie, to znaczy, że był zarażony. No, zarażonych można bić.
To lipa.
No nie wiem, czy lipa, nie? Co byś zrobił, jakby ktoś był zarażony? Zabił go, czy zostawił?
Zmieniamy serwer, czy co?
Nie no, po co?
Ma ile ten, Satino może wyrzucić tego typa.
Nie wiem, czy mogę. Mogę się zapytać ewentualnie, jakie jest głosowanie na wyrzucenie gracza.
Uuu.
Ale on ten zabił, że zarażeni.
Dobra, to zostaw go. Tak zaraz padnie. W ogóle, o co chodzi? Co musimy robić z tymi torbami? Kurde no.
Do torby, widzisz, tam mamy zonę A 0%.
Ej, zmienimy mapę na tamto, co mieliśmy wtedy. Taki...
No, dawajcie, dawajcie, dawajcie.
To wpisujecie RTV.
I co?
Powinna się zmienić mapa.
A jaki, na którym jest pisanie?
A jak...
Y. Chyba tak się pisze. Czekajcie, idę się zapytać.
Nie wiem, ja będę musiał lecieć. Już.
Okej, spoko, spoko.
Ja spadam.
Ta mapa trochę za mała jest, nie?
Znaczy nie no, ale fajna, bo wiesz, zabijasz zombie i wiesz, helikopter ci tu spada, nie? Amunicję ci daje, więc nawet fajne.
No z tym tak, ale trochę za mała jest.
Ale wiesz, też gdyby może była za duża, wiesz, no to powiedzmy weź sobie szukaj zombiaków, nie, po całej mapce, żeby ten. Bo wiesz, on się nie respią, nie?
Nie. Przecież tylko RTV i już powinno być.
Co?
No niby się wpisuje tylko RTV i wszyscy powinno być.
No nie wiem, wpisuję.
Nie wiem, czy mnie można.
A może drukowanymi?
Nie wiem, wybierz może się tak wpisuje. Już. I powinno 4 osoby i powinno wyskoczyć. Dobra, to co? Zmieniać mapę taką?
No, dobra, zmieniam mapkę. No to co, zakończymy tutaj teraz, nie?
Tak, no może zakończ najpierw.
No to żegnam się ja, Popster.
Buddy disconnected from your channel.
Tak.
Żegna się Satino.
No, cześć.
I żegna się Songo.
No na razie.